Witaj pani młoda, piękny koraliku, gdzie cię mamy szukać, w którym pokoiku? Czekamy. W którym pokoiku i w którym salonie chcemy cię zobaczyć, jak ci jest w welonie.
I w którym salonie ci jest welonie. I gramy, panowie!
Wyszła pani młoda jak aniołek z nieba, takiej właśnie żony chłopie tobie trzeba. Patrzę ja na młodą, śliczna jej uroda, bicie goście, brawo, piękna panna młoda, brawo! Żeby ją ościskać, ja bym oddał wszystko, patrzcie na młodego, jak dumny chłopisko. Oj, ładnie panowie, marszykami grejcie, a wy państwo młodzi już się przywitajcie.
Dawaj, Kryska.
O takiej małżonce przecież każdy marzy, patrzcie jak szczęśliwy ten uśmiech na twarzy. Bo nasi panowie to są chłopy zgrani. Jeszcze raz witamy rodziców młodej pani. Gdzie jest tato? Gdzie jest tato? Jeszcze raz cię witam, gości pełna chata. Witam ja serdecznie to młodego tata. Jak ma żona na imię? Jak ma żona na imię? Ala. Ala? Alicja.
Wszystkiego dobrego, spokojnego życia towarzyszy panu małżonka Alicja. Zaśpiewam ja głośno i po jednym słowie, niechże długie lata żyją nam dziadkowie. Hej! Wesele, wesele, nie jedno maleństwo, prowadźcie do środka na błogosławieństwo. Hej, hej, wesele u pani i pana. Hej, hej, wesele do białego rana. I jeszcze raz. Hej, hej, wesele u pani i pana. Hej, hej, wesele do białego rana.